E, Offroad to jest zabawa, challenge i przygoda.
Witam Was serdecznie na kolejnej edycji naszej imprezy terenowej pod nazwą Sztorm Show cztery na cztery.
Rzeczywiście to jest cudowne, że motosport coraz bardziej się rozwija i chcemy promować ten motosport.
Zdecydowaliśmy, że cały dochód z tej imprezy przeznaczamy na pomoc uchodźcom z Ukrainy. Rajd terenowy Sztorm Show cztery na cztery zorganizowany jest w ten sposób, żeby każdy, kto posiada, jeździ samochodem z napędem cztery na cztery, mógł wziąć w nim udział. Czyli nie trzeba mieć specjalnie przygotowanego samochodu, żeby wziąć w udział w bardzo trudnym, wyczynowym rajdzie, tylko jest to bardziej taka turystyka, turystyka offroadowa.
O ja, tato!
Turystyka offroadowa jest o tyle piękna, że można, może robić to każdy, można to robić całą rodziną. Można pojechać, fajnie spędzić razem czas na takich eventach jak dzisiaj, porywalizować, więc nie trzeba wiele, żeby zacząć swoją przygodę. Najważniejsze: samochód, chęci, dobre nastawienie i przyjeżdżać.
Wspaniale, że ludzie tak potraktowali poważnie to, że jest to rodzinny rajd terenowy, bo jest tyle malutkich dzieci, tutaj nawet Suzuki Grand Vitarą przyjechały takie małe szkraby po dwa trzy lata.
W offroadzie jeździmy z rodziną, z przyjaciółmi i z kolegami często też. I bardzo mi się to podoba.
Offroad jest o tyle fajny, że tu nie ma czegoś takiego, że powiesz, wyprostowujesz prawą nogę i jedziesz. Tam jest dużo myślenia, dużo strategii I to jest fajne.
tak.
Pełne skupienie, muszę się zorientować, co tutaj się będzie działo.
Może coś to pomoże.
Rozumiesz coś? Bo ja nic.
Będzie w prawo, w lewo, prosto i w drzewo.
W tej klasie pro, w tej klasie takiej bardziej e, terenowej przygotowaliśmy takie próby, gdzie rzeczywiście raczej będzie tak, że samochody będą utykać i trzeba będzie je wyciągnąć.
Jestem zawiedziony, bo następny wyjechał z trudnej to, to próby. Chyba trzeba ją teraz jednak głębiej przenieść.
Udało się urwać linę od wyciągarki właściwie dwa razy, dwa razy więc no, było trochę prawdziwego offroadu też. Jest to na pewno duża dawka niepewności, wolności, no i na pewno nie ma tego co porównywać nawet z wykupioną wycieczką z biura podróży.
Było jak się pomoczyć, były także wertepy i jeżdżąc po jakichś właśnie takich wertepach wjazdy, gdzie nie wiadomo, czy samochód się nie przewróci na bok, no to, to był taki dreszczyk emocji się pojawia.
Największym wyzwaniem w offroadzie jest stres, nad którym czasami trzeba bardzo mocno zapanować. Jest to adrenalina, której się czasami po prostu nie spodziewamy. Wjeżdżając w wodę nie wiemy, co będzie dalej, jeżeli tej wody najpierw nie sprawdziliśmy.
Ja się zapnę, a co? Może się nie utopimy. Gaz, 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 gaz. Dobrze!
Tutaj ogromną rolę odgrywa pilot, który mówi, jak pojechać, gdzie pojechać, sprawdza, czy ta kałuża jest do przejechania, czy trzeba ją przejechać bokiem.
Najfajniejsze w offroadzie jest według mnie szukanie pieczątek.
A według mnie jest to, że e, jest, szczególnie jak jesteś pilotem, to możesz kierować grupą.
Ja myślę, że jest to najlepsza forma nie tylko na poznanie terenów, ale również i ludzi. Takich przyjaciół spotyka się naprawdę raz na całe życie.
Jedziemy do przodu! Opa! No co, nie dacie rady? Koła prosto, troszeczkę w prawo dajmy. Dobra, super, wyjechał, dobrze. Wiele osób pyta nas, dlaczego offroad, ponieważ my wyrośliśmy ze środowiska żeglarskiego, motorowodnego, a teraz nagle offroad. Wszystko, co łączy się z przygodą, z aktywnym wypoczynkiem, z turystyką, jest zaszyte w naszym D N A. I tak nam blisko generalnie od silników w motorówkach do silników w samochodach. I stąd też obecność dzisiaj Karoliny Pilarczyk. Podczas takiej imprezy jak Sztorm Show cztery na cztery każdy ma szansę spróbować czegoś nowego. Wypływacie motorówkami czy nie? Bo ty mówisz, że nie bardzo. Dobra. E, dobrze, to zrobimy zmianę. Ja cię puszczę za kierownicę.
Zabawa na takiej łódce jest fenomenalna. No jak w driftingu, a cały czas ślizgiem i zakręty. Cudo.
To nie siedzimy w domu, tylko realizujemy swoje hobby, pasje, róbmy coś, nie narzekajmy, tylko róbmy to, co kochamy.
Nie. Ahoj Sztorm, tak jest.
Ahoj Sztorm!